Mamy ranek, moje włosy wyglądają cudownie, po prostu cudownie, ale nie zwracajmy na to uwagi. Ja się przebieram, biorę się za trening, potem dopiero się ogarnę i odezwę się do Was już ogarnięta, będziemy otwierać herbatki. Teraz mi się renderuje vlog, który wleci w pierwszą niedzielę miesiąca, w sensie w pierwszą niedzielę grudnia. I co? I mam dzisiaj sporo rzeczy Wam do ponagrywania, także wydawało mi się, że te vlogmasy będą strasznie nudne, ale te jakoś tak się złożyło, że w sumie chyba będzie ich więcej, bo te filmiki wychodziłyby strasznie długie, po 20 minut, a nie wiem, czy chcielibyście oglądać 20 minut. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, czy chcecie krótsze, czy raczej dłuższe filmiki, bo wtedy, no wiadomo, będzie kilka dłuższych, a tak to będzie więcej tych krótkich. Ja się idę ogarniać, bo jest już zaraz 10, a na 13 jestem umówiona w Manu z przyjaciółką, idziemy na shopping. No, więc też Wam coś ponagrywam. Będziemy sobie robić śniadanko. Ja sobie zrobię taki omleto wrapa, powiedzmy, bo potrzebne będą tortille, jajka i jakieś dodatki do środka. Ja dam sobie ser żółty, sałatę i jakieś jeszcze warzywka. Zobaczę, co mam w lodówce. To jest taki typowy przepis. Dajemy po prostu jednego wrapa. Ja sobie biorę dwa jajka, wbijam to na patelnię, robię takiego omleta, na to kładę wrapa, potem przewracam, wszystko daję do środka. Ta tortilla też się przez ten czas podgrzewa. Proste, łatwe, a zapychające. Rozpuściłam masło, teraz wlewamy nasze jajka. Rozprowadzamy sobie po całej patelni i zostawiamy na małym ogniu, żeby troszeczkę się ścięło i na to potem dajemy tortillę. Teraz bierzemy sobie tortillę i kładziemy na nasze jajko.
Przykrywamy na małym ogniu, żeby się ścięło i za chwilę będziemy podważać i sprawdzać, czy już jest ścięte. Ważne, żeby było na małym ogniu, żeby się nie poprzypiekało. I do środka będziemy dawać sałatę, taki serek topiony. On nie jest najzdrowszy, nie ma najlepszego składu, ale to jest jedyny ser, który może się w tym momencie nadawać u mnie w lodówce. Pomidor i papryka. W międzyczasie przerzuciłam omleta, tak to powinno wyglądać. To jajko przykleiło się do tej tortilli i teraz będziemy układać dodatki. Ser, na to cebula, żeby się fajnie przykleiła do sera, pomidor, papryka. Na to daję jeszcze te dwa liście sałaty. I to wszystko będziemy teraz składać. Na wierzch dałam jeszcze jeden plasterek sera, żeby wszystko lepiej się skleiło. Tortilla nam się fajnie przypiekła, tutaj ten ser się zaraz rozpuści, zostawię to jeszcze chwilę pod przykryciem. To jest też idealny moment, żeby otworzyć nasz kalendarz i zobaczyć, jaką herbatkę będziemy mieli dzisiaj. Dzisiaj jest czwarty. Składam i chowam, żeby nie było, że podglądam. Dzisiaj mamy herbatę czarną, po prostu zwykłą czarną herbatkę, bez żadnego smaku. Spoczko powiem Wam, czy mi smakuje, bo ja generalnie preferuję Earl Greya z bergamotką on jest, więc smakuje. No, ma dość specyficzny smak, nie wszystkim będzie pasował, ale spróbujemy sobie tej i powiem Wam wrażenia, czy mi będzie smakowała ta po prostu zwykła czarna herbatka. Tak się prezentuje wyjęty omlet. Jest gigantyczny. Jak to zjem, to będę napchana na pewno. Natomiast ja sobie tutaj dodam jeszcze jakiś ziarenek i na pewno jakiegoś sosu. Udało mi się to otworzyć. Dałam sobie nasiona lnu i ketchup. Zamykamy i będziemy ciamkać.
Przyszłam do pokoju, robimy test smaku. Ale się fajnie spiekła ta tortilla. Kurczę. Jak ja włożę taki duży kawałek do buzi, to będę w szoku. Pycha. Super jest to, że ta tortilla się tak spiekła. Dobra czarna herbatka. Też za bardzo nie wiem, jak ją ocenić, bo to jest zwykła czarna herbata. Ciężko. Z racji tego, że jest zwykła, oceniam ją na 1. Tylko ze względu na to, że jest po prostu zwykła czarna, bez żadnego smaku. Ale jest generalnie bardzo dobra, dobra czarna herbatka. Vlog Oliwii Nincewicz, tak jak wczoraj, i oczywiście musimy zapalić światełka, bo bez światełek nie ma klimaciku. O, nie mogę. O, dobra. I teraz można siadać. Śnieg! Znowu jakie wielkie płatki lecą. Przyczepiły mi się na rzęsy.